Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Wiktor z Zielonej Pary i dzisiaj porozmawiamy o bylinach, które są naprawdę niedoceniane w naszym kraju i zaraz zobaczycie, o czym mówię. Mówię oczywiście, jak pewnie wiecie już tytuł, o orlikach. Orliki mają naprawdę bardzo wiele odmian. Tutaj mamy odmianę Winky Red White Double, e, która charakteryzuje się takim właśnie podwójnym kwiatem. Niezwykle ciekawa odmiana, natomiast tych odmian orlika jest multum. Jeżeli byście chcieli skompletować wszystkie, to naprawdę życzę Wam powodzenia. Obecnie jestem Wam w stanie pokazać tylko tą odmianę, bo póki co dopiero ona rozkwitła w pełni. Natomiast jest naprawdę dużo tych odmian i z pewnością widzicie teraz więcej ich na ekranie. Jest to bylina wieloletnia, którą naprawdę warto mieć na słonecznym, na słonecznej rabacie, bo naprawdę potrafi zachwycić. Nie dość, że jest to roślina bardzo łatwa w uprawie, tak naprawdę nie trzeba nic za bardzo przy niej robić. Warto jedynie czasami spojrzeć, czy na pewno ma odpowiednie nawodnienie, bo lubi też troszeczkę wilgotniejsze gleby niż takie suchsze. Nie jest wymagająca, jeśli chodzi o gleby, nie jest ani bardzo, nie lubi ani bardzo zasadowych, ani bardzo e, kwaśnych gleb. Rośnie na naprawdę zwyczajnej glebie ogrodowej. Jeżeli nie macie możliwości zapewnienia jakiejś super bogatej w minerały gleby, nic się nie dzieje. Jest to również roślina, która jest niebywale mrozoodporna, bez mrozoodporna, przepraszam. Jest jej dodatkowym, dodatkową zaletą też liście, które naprawdę mają ciekawy kształt. Nie są to może piękne liście wielokolorowe, natomiast po przekwitnięciu są równie ciekawe. Równie ciekawe są również nasiona y, orlików, ponieważ po przekwitnięciu y, tworzą taką wiechę z nasion, która naprawdę może się podobać. Dajcie znać w komentarzu, co Wy uważacie o orlikach i jaka zmiana orlika według Was jest najpiękniejsza. Jeszcze warto zwrócić uwagę na odmiany czarną na przykład, która również jest zwykłego orlika niebieskiego, Nora Barlow, taki różowo-biały. Bardzo ciekawe są to odmiany, naprawdę bardzo niedoceniane rośliny, a naprawdę warto je mieć w swoim ogrodzie. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!